Puk, puk.
Wow, wow, wow.
No nie przestańcie.
Gelatina di coco.
Gong, gong, gong.
Hej! Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Vlog. Dzisiaj jest odcinek z moją mamą.
Dzień dobry. <laughs>
<laughs> Jak sobie użyłyśmy, ułożyłyśmy łapki. Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj razem z mamą będziemy testować viralowe jedzenie. A, i od razu powiem, dlaczego mama ma rękawiczki. Nie dlatego, że tak bardzo marzną jej dłonie, ale dlatego, że po raz pierwszy w życiu wysłałam mamę do Agaty, żeby Agata zrobiła jej paznokcie takie, jak wy wybraliście na TikToku. Więc nie będę zdradzać, jak one wyglądają finalnie i czy mama z nimi wytrzymała, więc to będziemy musieli zobaczyć na kanale Beauty, a tymczasem czas przejść do testów. Mamy przed sobą mnóstwo produktów, które będą, uwaga, z Żabki, Biedry i będzie nawet produkt z Auchan. Zaczniemy od produktu z Żabki, bo jest on bardzo rozpuszczalny. I tutaj mamy, yy, uwaga, uwaga, Big Milka, ale w wersji crumble.
Żaben. Nie zna. M.
Nie znasz Big Milka?
No.
To są te takie najpopularniejsze lody, takie śmietankowe w takim, takim prostokącie. Widzisz? Taki...
O, i tak go nie jadłam, to wiesz, dobrze mi pokazujesz.
Oni tutaj piszą, że to jest smak strawberry and vanilla w posypce ciasteczkowej.
Mm.
Czyli jak widzicie, wygląda to w ten sposób. No i właśnie ma mieć tą taką ciasteczkową posypkę, więc to jest taka nowa wersja Big Milka.
Ale posłuchaj, jak my się tym podzielimy, kiedy patyk jest jeden.
No pogryziemy sobie. Akurat tego loda mamy jednego.
A, no okej, no to dobra. Jaki śliczny.
Rzeczywiście jest przepiękny, bo jest taki właśnie waniliowo-truskawkowy.
Nie no, cute jest, naprawdę.
Widać, że to jest taka chrupiąca posypka.
Jak będzie jeszcze w środku mieszaną miał, wiesz, strukturę i śmietankową, i, i truskawkową.
Ciekawe, jak się będzie jadło. O! To dawaj pierwszego gryza.
Tak to trzeba...
O, posypało się.
O, widziałaś?
<gasps> Uuu, czyli rzeczywiście jest y, jakby w środku różowy też, czyli jest z truskawką.
Mm. No. O, z dwóch stron.
Ale dziwno.
Lizania lodów to tu nie za bardzo widzę.
No nie, jest bardzo miękki, więc da się go bardzo łatwo gryźć, bo jest taki mega puszysty.
No. Mm.
Ta posypka ciasteczkowa nie jest chrupiąca, tylko jest po prostu takim trochę rozmoczonym ciastkiem. Więc ogólnie w smaku jest fajna, bo się czuje i truskawkę, i śmietanę.
Wolę oblane czekoladą.
I ja właśnie nie do końca, to mi pasuje, że jakby się nie łamie ta czekolada i nie spada wam.
Tak, bo ona się nie łamie, fakt, okej. To jest to plus. No.
Ja bym dała temu może trzy na pięć, może trzy i pół na pięć?
Mm. No, nawet cztery dała. To jest spoko.
cztery.
To jest bardzo ciekawy design.
Dla mnie te ciasteczka są takie właśnie, że wiecie, takie rozmoczone po prostu.
Szkoda, że są rozmoczone takie.
No, no.
Mhm.
O, próbujesz? Czy da się lizać?
Jak będę lizać, to ta posypka po prostu spadnie.
No tak. Jak ktoś nie lubi gryźć lodów, nawet miękkich, to nie jest to.
<laughs> Ja jestem gryzakiem lodów, więc dla mnie jest spoko.
Jeżeli chodzi o wiralowatość tego loda, to czy oceniłabyś, że tak, czy nie?
Tak, zdecydowanie.
Tak?
Dla mnie jest odlotowy.
Ja właśnie też uważam, że jest warty wirala, może nie przez ten smak taki mega zadziwiający, ale przez to, że jest taki mega mięciutki i właśnie ma tą taką śmieszną posypkę, która nie jest do końca określona, ale...
Na pewno bym go jeszcze raz zjadła. Jest naprawdę dobry, fajny jest.
O, dobrze. To teraz może czas na coś z Biedronki. Podejrzewam, że ten produkt znasz, ale tej odmiany jeszcze nie znasz. Jest to Knoppers.
Tadam!
Więc powiedz, że...
Znam.
A, no dobrze, dobrze.
Znam. O.
Knoppers, ale słuchaj, wersja jogurt. Jest to wersja jogurtowa i ja jestem zajarana, bo ja uwielbiam Knoppersa.
Ja znam orzechowe wersje.
Do tego zwykłego, bo jakby jest tylko jedna normalnie.
No.
Czy ty lubisz Knoppersy?
Lubię.
Ja kocham. I mam nadzieję, że ten mnie nie zawiedzie. W ogóle był tylko w pięciopaku.
Ale ja potrzebuję twojej pomocy.
Knoppers jogurt.
<laughs> Bo ja w tych rękawiczkach.
Co, nie otwiera się?
O nie, otwa!
A, o, no widzisz, bez...
Wow.
Więc rzeczywiście chyba jest o jedną warstwę czekoladową jakby mniej. Po prostu mamy tutaj bardzo dużo właśnie białego kremu i tylko ta czekolada na zewnątrz i ten wafelek tutaj z góry. Wygląda ładnie, ale nie pachnie jogurtem.
Nie, nie. Nie, nie ma zapachu właśnie.
Co, próbujemy? A, a, próbujemy?
Jeżeli to orzechowy trochę.
A? Mmm. Mhm, czuję jogurt. Ale czy polepszyło to sprawę Knoppersa?
Jak dla mnie nie.
To jest tak, że zamiast chyba tej orzechowej warstwy jest ta jogurtowa, ale ta mleczna została, więc to jest tak, jakbyście jedli mleko z jogurtem. To jest trochę dziwne.
Niekoniecznie to jest jogurt, coś dla mnie.
Hmm, to już nie jest ten sam Knoppers. Jest dobry. Jak tak sobie zamknęłam oczy i poczułam ten jogurt, bo ja bardzo lubię smak jogurtowy, ale nie jest dla mnie na pewno lepszy niż nowy, niż nowy, niż stary Knoppers. Więc bym powiedziała, że daję mu...
Ja by trzy dała.
No właśnie też myślę między trzy a cztery, bo jakby normalny Knoppers to jest dla mnie pięć. On jest po prostu trochę gorszy, więc dałabym chyba cztery, bo nadal jest dobry, ale wybrałabym tamten.
Okej. No nie, dla mnie to nie.
No.
A, a.
Mówisz a, a, a zjadłaś całego Knoppersa.
<laughs>
A, a, nie, trzy na pięć.
A. No, no.
Ale czy on jest warty wirala, to chyba bym nie powiedziała. Brzmi super i kupiłam jakby z ciekawości, ale na pewno bym nie stwierdziła, wszyscy musicie lecieć teraz do sklepu i kupować, bo wow, wow, wow.
Tak.
Ja bym, słuchaj, spróbowała teraz czegoś do picia, więc może teraz przerzucę się znowu do Żabki, więc uwaga, Arizona.
Okej. Jest, bo co to takiego?
Znasz to? Arizona, napój?
Nie, w życiu nie widziałam.
Mają bardzo mnóstwo smaków tego i zwykle to są na zasadzie takich herbat trochę, tylko w różnych smakach.
Ale to Arizona jest nazwa tej marki?
Tak, tak się nazywa, tak, tak.
Napojów?
Arizona.
Aha, no pierwsze słyszę, co ty powiesz?
Tak.
Huh, huh.
Huch, huch. Kiedyś właśnie to było tylko w Stanach, a potem wróciło.
Ale design tej puszki jest super. No naprawdę taki indyjski motyw jakiś.
No. Ale każda, ale każda ma inny. I my...
A, czyli te owocki pewnie będą zdradzały, że to będzie kiwi i truskawka.
Tak, tak. Tak. Więc jest to kiwi strawberry i mamy cowboy cocktail.
No. U, u. A kto z nas będzie kowbojem?
U, u. Nie wiem, może my będziemy kowbojem, jak się tego napijemy.
<laughs> O, kowbojskie napój, jakie.
Kowbojski koktajl.
Och, dobrze, mam rękawiczkami, mogę oczy wycierać ze śmiechu.
E, tak.
Och.
Ale masz też dosłownie zaraz obok siebie chusteczki.
<laughs> Kowbojski napój, no nie przestańcie, weźcie. <laughs>
Jesteś taka urocza. Kowbojski napój.
No bo wiesz.
Dobrze, więc jeszcze tylko chciałam dokończyć to, co zaczęłam, że to było w Stanach i przyszło do Polski właśnie w różnych wersjach, ale to jest nowy smak właśnie kiwi strawberry. Ale ogólnie bardzo mi się podoba kolorystyka tej puszki i właśnie ta czaszka, strasznie fajnie to wygląda, natomiast nie jestem fanką tych owocków, bo tak jakoś mi dziwnie staro wygląda.
A ja bardzo lubię kiwi.
Pachnie ładnie. Zobaczmy jak ko- U, Jak kolor.
Nie pieni się jak Coca-Cola, okej.
Dobra, i profesjonalne testerki. Czy jest pani gotowa?
Yes.
Pachnie bardziej truskawkowo, nie? Taki truskawkowy...
Tak. Kiwi to tu nie słychać.
No nie wiem.
Ani truskawka, ani kiwi. Jeżeli to truskawka.
Może to musiało być zimne. Pójdę po lód, zobaczymy, czy coś tu zmieni.
Pam. No.
Próba testu numer dwa. Dla mnie teraz jest lepszy. Bo wtedy mi czymś śmierdział w ogóle, był taki kurzasty. A teraz jest taki bardziej...
No zdecydowanie lepszy. Teraz jest odświe oświeża odświeżający.
A, widzisz, a odświeżony jest teraz. I tutaj czuję już bardziej takie, właśnie taką fajną, świeżą truskawkę, ale kiwi nie czuję.
Dobra, no.
Mamy czternaście procent gruszki, kiwi pięć procent i truskawka jeden procent.
No to zaraz, co oni tutaj piszą o strobel, a to gruszka jest?
No, czemu nie napisali gruszka z małym dodatkiem kiwi i truskawki?
No ale...
Jest jeden procent truskawki, a my najbardziej czujemy truskawkę.
No tak, o co chodzi?
Ale naprawdę zimną Arizonę pije się jak po prostu lemoniadkę.
To jest to. Tak.
Jest przepyszna.
Jest przyjemna.
Na zimno dałabym jej dwa na pięć, albo nawet jeden na pięć. Po prostu bym jej nie piła i nie kupiła.
Na zimno to znaczy...
Mówię na ciepło.
O, bo powiedziałaś na zimno.
Powiedziałam na zimno.
O, no widzisz. O, aha.
<gasps> Jeszcze raz. Rewind.
Curyk.
Na ciepło bym dała dwa, albo nawet jeden, bo bym nie dość, że nie piła, to jeszcze bym nie kupiła.
Curyk, tak.
A na zimno bym dała no cztery na pewno.
To ja na zimno mogę też te cztery, tak.
Jeżeli kupujecie Arizonkę, wsadźcie ją do lodówki, powinno być zdecydowanie lepiej. Ja uważam, że to nie jest warte wirala, dlatego że jakby smak jest naprawdę taki basicowy, to znaczy jest po prostu truskawka.
Przegięli.
Z mamą mówimy nie. Kolejny produkt jest z Biedry i jest to produkt, jak widzicie, mrożony, w sensie już teraz się rozmraża, więc trzeba działać szybciej. I jest to wiralowe mochi. Jest to właśnie taki deser, który ma w sobie lody i jakby jest pokryty taką kluską różową.
O.
Uwielbiam. I to są mochi od Miss Tea.
Mochi.
I tutaj mamy smak nowy, Exotic Fantasy. Więc jak widać tutaj ten Exotic Fantasy, to pewnie będzie ananas i marakuja.
Hm. Mochi, mochi, nazywa mochi.
Zobacz, jak to pięknie wygląda.
Ojej, jakie różowe pinki!
Mhm. Pinki! Więc ja się w ogóle jaram, że tak ślicznie wygląda, bo na opakowaniu widać, że właśnie tutaj jest piękny różowy kolor i w środku jest żółty, więc ogólnie bardzo to jest estetyczne. Musimy je wyjąć i poczekać dziesięć minut.
Okej. No dziesięć minut to dam radę.
Tak. I odstawiam to na bok, bo w tym czasie będziemy mogły przetestować inne rzeczy. To teraz się przenieśmy do Żabki w takim razie znowu.
Puk, puk.
Puk, puk, czy ty pukałaś do Żabki?
<laughs>
Puk, puk, Żabko, czy możemy wejść? Którą z tych rzeczy byś najbardziej spróbowała w tym momencie?
Tego misiaka tu.
To są żelki Haribo.
A, okej, okej.
Więc znasz, żelki Haribo, ale to jest nowa wersja na lato.
Mhm, ale że... Och.
Wyobraź sobie, że to są truskawki ze śmietaną.
Mm, ale numer.
Mhm. I zobacz te kształty, że jak gdyby jest śmietanka, wiesz, taki plup,
Dobra. Aha, taka kupeczka śmietanki. Jak to powiedzieć? Taki, taka plumpka, czy jak to... No.
porcja,
Nie, jak ja to nazwałam kupeczką, to mnie się obruszyła.
Ja byłem się bardzo obruszona. Co to za słownictwo? A druga to jest po prostu truskawka.
A jak to otworzysz? Będziemy rwać?
Możemy nawet przeciąć nożyczkami, żeby być jeszcze bardziej fancy.
No i już się denerwuję, jak batonika nie mogę otworzyć, bo trzeba z odpowiedniej strony znaleźć tam gdzieś taką niteczkę wklejoną.
Powąchaj to.
Truskawka bardzo intensywna.
Ale ładnie pachnie. Wow, to pachnie tak, jak zestawy JAPANA zjadam. Więc wysypmy sobie. O, jakie to jest cute! Ogólnie wygląda to przepięknie. Sam wygląd moim zdaniem może zasługiwać na wiralowy, bo jakby po prostu jest przepiękna truskaweczka, jest śmietanka i to jest taki, no rzeczywiście taki puchaty, piankowy.
Tak. I to takie miękkie jest naprawdę żelek taki fajny. To jest
Więc ja proponuję spróbować najpierw oddzielnie truskawki, oddzielnie śmietanki, a potem razem. Mm, pachnie pięknie, uwaga.
żelek jak żelek, taki tam konsystencji miśka.
Mm. Mm. Ja bym nie powiedziała, że to jest konsystencja miśka.
No, mie- miększy.
Ma trochę mniej taki ciągnący.
Mhm.
I teraz pianka w takim razie. Ale truskawka bardzo dobra. Czuć, że truskawka i czuć konsystencję super.
Mhm.
Co do pianki mam duże nadzieję. Mmm, on puszysta.
Hmm.
Mmm.
Ale ciekawe. Ona taka mięciutka.
Mm. Mm. Ale dobra, spróbujmy teraz truskawki i śmietanki razem. Jakby połączmy je ze sobą. Spróbujmy, czy to będzie jak deser.
Zobacz, otworzył mi dziób.
Okej. A ja mam do kłaka jakiegoś.
On ma rękawiczki?
Mm. A, możliwe, no.
<laughs> Przepraszam.
Czekaj, patrzę, jaka to ma konsystencję. Na pewno truskawka jest bardziej jakby krucha, a śmietana się tak bardziej ciągnie.
Obydwa naprawdę bardzo dobre.
Mm.
Można jeść garściami, przepraszam, że tak się wyrażę.
Bardzo dobre. Mhm.
<laughs> Ale kiedyś miśki to tak garstkami sobie wkładałam do buzi.
Ym.
Nie to, że po jednym.
Ja uważam, że one są bardzo dobre w smaku, super w konsystencji, piękne w wyglądzie. Ja bym dała pięć na pięć i dałabym im wiralowatość.
I jestem tego samego zdania.
Jak zobaczycie takie żelki, lećcie do żabki. Minęło dziesięć minut i tak wygląda to mochi. Nie wygląda mi to, jakby to było już gotowe do jedzenia, bo jakby jest tak mocno jeszcze zmrożone.
O.
Ale no, minęło dziesięć minut, więc to powinno być to. To powinna być ta konsystencja, więc możesz sobie wziąć... A, chcesz przeciąć?
Mhm.
Uuu, to ja...
Pytanie, czy to się da?
Da się, na pewno. Ja przegry...
O!
Jaki ładny!
Wow!
Ja przegryzę od razu.
Ale fajor.
Mm. Mmm, wygląda ślicznie. I w smaku ten sorbet jest też cudowny. I trochę jak mango, marakuja, ananas, taki po prostu egzotyczny. Mm. I jest ten żelek glutowaty.
Ale super.
Mhm.
Jedno i drugie jest super.
Mhm.
Ten owocowy sorbet jest przepyszny i, i to ciasto mega.
Aha. Tak.
Też owocowe.
Wow. Mm.
Mm.
Wygląd pięć, konsystencja pięć, smak pięć.
Bardzo reprezentacyjne bym powiedziała. Żeby kogoś zachwycić czymś, wiesz, zachwycić czymś nowym, co to jest i każdy otwiera.
Mhm.
O rany, co to? Nie, ale...
Czyli też byś podała na eleganckiej imprezce, rozumiem?
Mhm. Mm.
Totalnie uważam, że jest warte wirala. Jak znajdziecie, to koniecznie łapcie. Kolejna rzecz z Biedry, napój, ale mega dziwny napój, bo on ma w sobie dwie rzeczy, które są bardzo niepokojące. Znaczy, dobra, jedna rzecz jest niepokojąca, druga rzecz jest taka po prostu niezwyczajna.
A co cię tu niepokoi?
To, że to jest napój o smaku gumy balonowej.
Aha, okej.
Bo często te rzeczy o smaku gumy balonowej są niesmaczne, ale to, co mi się mega podoba, to wygląd. Ma w sobie ten napój kawałki kokosa, wiesz, takiej galaretki kokosowej.
Oj, oj, oj.
Więc to jest guma balonowa, no bo jest napisane with nata de coco.
A skąd ty to wiesz, że to jest?
Jakby czemu napisali nata de coco, jak większość ludzi nie wie, co to jest nata de coco.
No.
Że to jest właśnie ta galaretka kokosowa.
Ale to jest oryginalnie takie w kokosie?
Znaczy, jak jest młody kokos, to jest taka, taka cienka warstwa galaretki, ale ja nie wiem, czy oni tego nie robią z jakichś takich, wiesz, że trochę namaczają ten kokos, żeby on był taki, no...
Yy. Ilu by tych młodych kokosów na, nakosili?
Nakosili kokosów.
Halo?
Halo, halo, kokosiarnia, proszę nam powiedzieć, ile byście nakosili kokosów. Przelałabym to do szklanki, żeby zobaczyć dokładnie, jak on wygląda, ale ogólnie jeżeli...
Ten nata de coco.
Nata de coco. Jeżeli chodzi o wygląd, ja bym temu dała pięć. W zasadzie to mega do mnie przemawia.
Butelka jako opakowanie jest super, tak jest.
Mhm. Piękna jest. Uuu, ładne.
Uuu, poleciał.
Ja lubię takie mleczne napojki.
Ale śmieszne to coś, no ale...
Mmm, ale fajowskie. Dobra, mi się to podoba.
Nie wiem, czy nie, nie wiem, czy nie wykombinowali za bardzo z tym nata de coco.
Chciałam tylko powiedzieć, zanim jeszcze przetestujemy, że kosztowało to pięć pięćdziesiąt, a ja właśnie miałam takie, że, że już się zastanawiałam, czy to nie będzie kosztowało przypadkiem jakichś piętnastu złotych, bo wygląda tak fancy, ale nie, kosztuje to tylko pięć pięćdziesiąt.
Mhm.
Więc spróbujmy najpierw w takiej temperaturze w miarę pokojowej.
Okej.
Ale jak ładnie pachnie, taką truskawką, ale jakby... A nie, zaraz to jest guma balonowa.
Mm-mm. No właśnie, to nie.
Właśnie miałam takie, o, truskawka, ale nie, guma balonowa. Dobra, próbuję. O,
Nie, to jest odlotowe.
fajne, ale ja muszę koniecznie z lodem.
No. Lups. Te galaretki są super.
No, bo to jest takie, takie troszeczkę gumowate, ale nie czuć mocnego smaku kokosa. Bardziej się czuje właśnie ten smak gumy balonowej, ale nazywa się to w ogóle Gonkon.
I co to oznacza?
Nie wiem, to jest nazwa firmy. Gonkon with nata de coco.
Nazwa de, fir- de firmy.
Nazwa tej firmy!
<laughs> Nazwa firmy.
O, oui, oui.
No brzmi dla mnie, wiesz, jak Hong Kong, Gong, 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 to, to tak. Producent polski, rozumiem, tak?
Ale dziwne to jest, jak się to gryzie. Dziwny jest ten kokos. Produced in E U. No, czyli...
Okej. Okay.
Ale dziwne te żelki w zasadzie są jednak.
Nie, żelki są sztuczne, to jest fajne.
Mhm. Ja bym w smaku dała temu tak cztery i pół na pięć, cztery na pięć. Rzeczywiście ta guma balonowa jest fajna. Te kawałki kokosa są takie, nie, nie jestem pewna.
To jak oceniasz smak? Na pięć.
Smak jest cztery na pięć jak na
O, cztery na pięć, czyli tutaj się zgadzamy.
Smaczne.
Wiralowatość jak najbardziej, wygląd cudowny i smaczny.
Smaczne.
Teraz nie wiem, czy jesteś gotowa na coś słonego. Ja na to bardzo czekałam, bo ja kocham słone rzeczy. Słodkie też, ale słone uwielbiam. To jest znowu nowa wersja.
Jakaś wiralowa coś?
Tak, no cały odcinek jest o wiralowych rzeczach.
No, no, no właśnie, więc daj, dajmy, wirujmy to.
No. Wirujmy, za, zawirujmy.
<laughs>
Znowu jest to wersja nowa, starej rzeczy, którą wszyscy kochają, łącznie ze mną. A S M R Monster Munch.
Nie znam.
To? Nie znasz tego napisu chociaż? I tych duszków? Napisy i duszki?
Inne rzeczy niż duszki, wzory?
Chipsy, duszki. Chipsy, duszki. Tylko duszki.
Nie, nie znam.
Nie znasz. Hej. Z tych chipsiorów mam jeszcze drugą wersję smakową, ale będę ją testować na shortsach. Jest to nowa wersja Monster Munchy. I chciałam powiedzieć, że od razu oprócz opakowania, gdyby różnicy w opakowaniu, są tu nowe buźki. Bo w Monster Munchach tych takich oryginalnych jest tylko jedna buźka i to jest chyba ta. A tutaj wprowadzili duszki emoji i są różne buźki.
No to nie na Halloween będą sprzedawać?
No w zasadzie mo- można by było, tak? Ale te duszki są sprzedawane cały rok i one są pyszne. I teraz się zastanawiam, czy oni zmienili coś trochę w składzie, czy to jest tylko opakowanie i nowe buźki.
Okej. Okay. No ja znam tylko takie tradycyjne chipsiory, co są, wiesz, mm.
Pachną, pachną jak Monster Munche. One mają taki swój specyficzny zapach, ale pachną ładnie dla ciebie?
Okej. Nie, takie, tak, tak, ale ja to już znam jako kartoflaki takie, tylko jak one się nazywały? Takie, wiesz, białe tuba, jedna zielona, a druga czerwona, bo z papryką.
Pringlesy.
No.
Dobra, dosypiemy duszki, zobaczymy. O, one są, o, one są ułożone jak Pringlesy.
Patrz, jak grzecznie ułożone.
Mam nadzieję, że będzie to widać, ale one są ułożone jak Pringlesy, jakby. Więc jak ktoś ma manię takich, wiecie, równo ułożonych chipsiorów, to to jest jakby to, więc...
Dużo się mieści w opakowaniu.
No naprawdę, one są tak równo ułożone. Mają cztery różne buźki, ale od razu widać, że to jest nie ten chips, bo Monster Munche, na pewno wiecie, że są takie właśnie mega puszyste.
Dobra.
One mają dokładnie konsystencję jak Pringlesy. To jest po prostu Pringles wersja Monster Munchy, więc zastanawiam się, jak one będą smakować. Wygląd pięć na pięć.
Zapach jest okej.
Hmm.
Są trochę twardawe w porównaniu, ja tylko mogę mówić w porównaniu z tamtymi.
Hmm. Hmm. Na pewno nie są to jak normalne Monster Munche. Są trochę jak solone Pringlesy, ale przy tym drugim chipsie poczułam ten taki Monster Munchowy vibe, taki smak jak ten oryginał trochę, ale mimo wszystko one są właśnie takie dosyć twarde.
Chrupiące, jakby się nie, nie rozsypują się tak na takie y, chrupiące, delikatne kawałeczki.
Mhm. Są takie jak punk. To jest po prostu taka miazga ziemniaczana, zrobiona jakby na chipsa, ale zdecydowanie konsystencja oryginalnych Monster Munchy to jest coś, czego nie da się przebić. Mm, ja bym dała właśnie takie, takie cztery na pięć, trzy i pół na pięć, jeżeli chodzi o smak, bo zwykłe Monster Munche to jest pięć na pięć i dlatego mam takie mm.
Nie, no dobre są.
A ty?
cztery na pięć.
Okej, a czyli dobrze. Czy są...
Ale nie mam porównania z oryginałem tym drugim, w związku z tym moje jest troszkę zafałszowane może.
Tylko nie wiem, czy bym powiedziała, że zasługują na wiralowe. Chyba nie.
Okej. Ja to tradycyjne wolałabym po prostu okrągłe i do widzenia. Znaczy bez tych buziek, no.
Czemu bez buziek? Bo duszki?
Bo co takie? No jakie dziwne, no.
No więc mama woli takie niedziwne chipsy, tylko takie zwykłe, tradycyjne.
Tak, no bo po co wyciągać jeszcze jakieś wzorki, nie wiem, czymś się jeszcze rozróżniać.
Żeby było fajniej, żebyś mogła powiedzieć, że jesz chipsy duszki, a nie chipsy jakiekolwiek.
Fajnie. Okej.
Dobra, więc możemy przejść do następnego, czy chcesz jeszcze zjeść troszeczkę tych chipsików, co to dałaś im cztery?
Tak. Okej.
Teraz mamy produkt jeden wyjątkowy z innego sklepu niż Biedra i Żabka, czyli Auchan. To jest coś, co jak zobaczyłam, miałam takie okej, nie wiem, czy to jest wiralowe, czy nie, ale chcę tego spróbować i okazało się, że jest wiralowe, więc znasz KitKat?
What is this?
Kat?
Tak.
Mama zna KitKata, woohoo! Więc to jest KitKat, tylko w formie płatków śniadaniowych.
Mm, no proszę, proszę.
Mhm. Jest, jest! Więc jak widzicie, wygląda po prostu super, jakby Nestle potrafi pokazywać pięknie to jedzenie. Podobno to jest coś więcej niż normalne płatki śniadaniowe. Podobno to jest coś tak super fajnego, że jak tego spróbujecie, to nie będziecie chcieli jeść nic więcej. Czy jesteś zachęcona tym?
No, oczywiście.
Jestem tego mega ciekawa, bo ja bardzo lubię KitKaty. Czy ty lubisz KitKaty?
Nie.
O, to jest dosyć zaskakująca odpowiedź, której się nie do końca spodziewałam, ale
<laughs> Ponieważ ich nie jadam. Dlatego tyle, że ja je znam.
rozumiem. Rozumiem, więc od... Aha, czyli jadłaś KitKata, czy nie jadłaś?
<laughs> Nie.
Czyli znasz, ale nie jadłaś.
<laughs> Tak jest.
Rozumiem.
Tak.
Czyli nie będziesz mogła porównać, czy to jest...
<laughs> Ale jestem zły tester, kurczę.
Wow! Świetnie. Po następnym po tym produkcie wychodzisz. Koniec.
<laughs>
Dobra, mamy miseczki i proponuję zrobić tak, żeby najpierw spróbować na sucho, a potem z płatkami. Znaczy z...
Tak jest. No, z płatkami, tak.
Płatki z płatkami! Z mlekiem.
<laughs> Pokaż.
Uuu, ale jak ładnie pachną!
O, czekolada mój, moja nuta smakowa.
Uuu.
Dużo czekolady chyba ma.
Pięknie. No, są takie na maksa czekoladowe. Wyglądają tutaj mniej pięknie niż na opakowaniu, bo mimo wszystko opakowanie to jakby tu jest to versus to, więc jakby takie sobie, ale może będą pyszne.
Są większe na opakowaniu troszkę. Niedużo, jaśniejsze są.
Dobra, ja próbuję na sucho.
Okej.
Mm.
Mm, dobra.
Dobra, ale to smakuje jak Chocapik. Wiem, bo kiedyś byłam nałogowcem Chocapików. Jestem trochę niezadowolona. Dajmy temu szansę mleczną. Uuu, ale zrobiło się czekoladowe mleko.
Dla mnie są spoko. No się nie rozpuszczają tak w tym mleku, nie, nie ciągną tak wilgoci.
Mm. Mm. One są spoko, tylko po prostu to nie jest to, czego ja bym się spodziewała. Że to są płatki KitKat i w ogóle są super inne, tylko właśnie takie trochę Chocapiki.
Mhm.
Jeżeli lubicie Chocapiki, jedliście, to to jest bardzo podobne.
Tak z mlekiem ogólnie cztery na pięć, ale jestem trochę zawiedziona, że to nie jest właśnie KitKat, KitKat.
Mam obawę, żebym zjadła tego za dużo.
Ale jest tu napisane: poczuj prawdziwą kakaową eksplozję smaku i rozpłyń się w smaku pysznej mlecznej czekolady.
<laughs>
Więc to jest prawda, bo jest to mocno czekoladowe. Ale czym nazwa to wiralowym? Nie wiem.
Dla mnie nie ma to też żadnej jakiejś szału nie ma.
No, chyba nie. Jak widzicie, już jestem sama, wygoniłam mamę, bo nie umie testować produktów. Nie żartuję, mama nie, nie zdążyłaby do tej testy, <laughs> jakby nie wyszła teraz, więc zostały mi ostatnie trzy produkty, które muszę przetestować sama, więc przechodzę do kolejnej rzeczy. Może teraz zrobię taki powrót do przeszłości na maksa, bo umówmy się, kto nie zna draży korsarzy. Jest, jest. W nowej wersji, bo nie wiem, czy pamiętacie, ale kiedyś te draże były takie, w sensie ciemne i one ogólnie były w takiej ciemnej skorupce i w środku było jasne i kokosowe jakby z czekoladą na zewnątrz. A teraz jest nowa wersja, mają nową szatę graficzną, wyglądają bardzo nowocześnie i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. O, ale one pięknie pachną kokosowo! Więc uwaga, wyglądają tak. Kształt mają taki sam, tylko właśnie są całe białe, więc pachną pięknie. Aż zaczęłam śnić. Okej, więc spróbujmy, jak smakują. Mm, ja bym powiedziała, że to jest taka trochę bardziej może słodka princesa. Środek mają bardzo dobry, ale ta zewnętrzna skorupka jest jakby skorupką z cukru. I to już jest dla mnie taka przesada, jeżeli chodzi o słodkość, że mam teraz w ustach takie, ale zjadłam dużo cukru, ale ten środek jest super, tylko ta cholerna skorupka, naprawdę. Jakby tego nie było, byłyby o wiele lepsze, ale wiecie co zrobię? Spróbuję ją odłamać. Uuu, ej, daje się to odłamać. Serio, i w środku jest tak cudownie kokosowa. Mmm, jakby zrobili wersję bez tej koszmarnej skorupki, to chyba byłyby najlepsze takie właśnie kokosowe cukierki, jakie jadłam. Jeżeli chodzi o wiralowatość, uważam, że to... Czyżby spadła za mną mapa? Nie wiem, co się stało. Ameryka Północna y, odpadła. <laughs> Ameryka Północna znowu istnieje na mapie świata. Więc wracając do draży korsarzy, smak jak najbardziej na plus, ale są dla mnie za słodkie. Bym dała im chyba cztery na pięć, bo jadłabym je właśnie z takiego sentymentu, ale raczej bym nie kupiła tak ogólnie, jakbym zjadła już całą paczkę, już bym miała takie, a dobra, zadanie spełnione, mogę lecieć dalej. Wiralowate może są na zasadzie powrotu do przeszłości, ale ogólnie nie są jakieś mega epickie. Teraz żabka, przerzućmy się do żabki i spróbujmy nowego smaku Skittlesów. Skittlesy co jakiś czas wypuszczają swoje nowe wersje, bo zauważyli, że to działa i ludzie mają takie, wiem, że już jadłam kiedyś Skittlesy, ale teraz jest nowa wersja, więc uwaga, uwaga.
Skittles Dessert. Nie, przepraszam, desserts. To są różne rodzaje deserów, w sensie różne smaki deserów. I opakowanie jest ogólnie mega słodkie, bo jest taki ładny różowy kolor. Z tyłu jest napisane, że mamy tutaj smaki cherry cheesecake, choco orange cake, blueberry tart, lemon pie, strawberry ice cream, czyli po prostu lody truskawkowe. Szczerze, wydaje mi się, że to jest trochę podpucha na takiej zasadzie, że to będą smaki typu truskawka. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Ja oczywiście jak zwykle muszę sobie rozdzielić na kolory, ale widać już, że kolory trochę się różnią, że zmienili też te kolory skorupek, a więc mamy żółty, pomarańczowy, o, pomarańczowe są tylko trzy, ale z drugiej strony to spoko, bo jakby pomarańczowe nie są moimi ulubionymi. Całkiem dużo tych truskawkowych, znowu tylko trzy fioletowe mm-mm. I cała reszta różowych. Zobaczymy, czy tu jeszcze jakieś były. Nie, okej, czyli jest tylko pięć smaków. No i tych mamy najmniej, więc spróbujmy, może zacznę od żółtych, czyli lemon pie. Okej, jest cytrynowe, ale czuć, że jest tam coś jeszcze. Są takie może trochę bardziej słodkie. Rozumiem, jest tam trochę ciasta. Więc teraz zobaczmy Choco Orange. Mm, czuć pomarańcze tak jak normalnie ze Skittlesów, ale wchodzi taka dziwna czekolada i to jest trochę tak, jakbyście jedli żelki czekoladowe, ale to jest takie trochę dziwne, takie trochę niepokojące, jeżeli chodzi o smak jakby. Teraz mamy czerwony, czyli to był strawberry ice cream, czyli tak jak podejrzewam, to po prostu będzie truskawka. Trochę bym powiedziała, że znowu jest taka truskawka z wanilią, taka trochę bardziej śmietankowa truskawka. Więc teraz zobaczmy fioletowe. Mmm, mega dziwne, bo na początku miałam taki wow, w końcu nowy smak. I rzeczywiście było bardzo ciekawe, ale potem właśnie przyszła taki smak błyszczyka albo czegoś takiego balsamu do ust i już mi nie podchodzi. I został ostatni cherry cheesecake, zobaczmy. Mmm. Wiśnia. Jakby mi ktoś nie powiedział, że to ma być sernik, to w życiu bym się nie zorientowała, że to jest sernik. Mimo wszystko te Skittlesy są mocno owocowe i to jest tylko takie delikatnie jakieś inne w smaku. Wydawało się wiralowe, ale bym to oceniła chyba trzy na pięć. Po prostu wszystkie są takie w miarę mm, musimy odgrzać tego kotleta jakimś innym smakiem. Prawie wiralowe, ale niestety. Czas na kolejny wiralowy napój, tym razem z Biedry i uwaga, uwaga, jest to napój Mentos. Ja jestem fanką Mentosów, lubię, jak wypuszczają mega fajne smaki. W ogóle znalazłam jeszcze drugi smak i on się pojawi na shortsach, więc jakby czekajcie na to, bo będę testować tu dwa smaki. Tutaj mam smak Apple Soda Kick. Non-Sparkling Drink Mentos with Jelly Bites Shake It. To mi przypomina znowu o tym um, Gone Con with Nata de Coco. Nie wiem, czy tutaj jest nata de coco, ale mam nadzieję, że nie, bo ona jest taka bardzo twarda na koniec. Zobaczymy, co tutaj jest. Co oni tutaj piją. O nie.
Gelatina di coco. Napój z kawałkami galaretki z kokosa o smaku jabłkowym z cukrem i substancjami słodzącymi. Nie chciałam tego, no ale trudno. Wygląda nice. Mamy tutaj wszystkie piękne informacje, opakowanie też jest super, więc sam koncept ja już daję virala, ale sprawdźmy teraz, jak to będzie w ogóle wyglądało. Chyba jest tutaj o wiele więcej tej galaretki. No bym powiedziała pokaźnie. Spójrzcie tylko na to, jest jej naprawdę dużo, a tutaj jakby jej jest o wiele mniej. No ale zobaczmy, śmieszne jest to, że ona akurat tu utrzymuje się na powierzchni, a w tamtym drugim napoju ona spada. Nie wiem, na czym to polega. Apple flavor, czyli mentos jabłkowy. Tu te galaretki są chyba zdecydowanie lepsze. Nie wiem, czy one nie są mniejsze, może mniej sztuczne, może mniej gumowate. Jeżeli chodzi o smak, to chyba czuć, że to jest jabłko. Jest bardzo dziwny, w sensie taki, że ciężko go określić. Może to jest właśnie ten mentos jabłkowy, bo to nie jest definitywnie takie jabłko-jabłko, ale właśnie bardzo trudno mi jest określić smak i w ogóle napić się tym piciem, jak on ma w sobie te kawałeczki kokosa. Natomiast chyba mi się podoba, w sensie od czasu do czasu mogłabym pić. Wydaje mi się, że chyba cztery na pięć, że jest taki prawie idealny, zasługuje na miano wiralowego, bo i opakowanie, i w środku bardzo ciekawe, więc powiedziałabym, że viral. Kolejne viralowe jedzenie z marketów. Pamiętajcie, że filmy na tym kanale pojawiają się w każdą środę, a na kanale Beauty w każdy piątek. Dzięki piękne, do zobaczenia i pa pa!